Proszę Państwa, majówka to czas, w którym Polacy wypoczywają, ale rząd postanowił wykorzystać ten czas, żeby podnieść pensję urzędnikom. Rozporządzenie, którego projekt pojawiło, pojawił się dwudziestego ósmego kwietnia, zakłada, że szef Komisji Nadzoru Finansowego, pan Jacek Jastrzębski, dostanie ponad pięćdziesiąt tysięcy złotych podwyżki. Dokładnie tak, szanowni państwo. Planowany wzrost to jest z trzydziestu trzech tysięcy złotych miesięcznie do osiemdziesięciu dwóch tysięcy pięciuset złotych miesięcznie, plus nagrodę roczną w wysokości dziewięćdziesięciu dziewięciu tysięcy złotych, czyli stu tysięcy złotych. To jest wzrost, szanowni państwo, pensji o sto siedemdziesiąt pięć procent. To oznacza, że, e, pan Jacek Jastrzębski będzie otrzymywał więcej pieniędzy w przeliczeniu na złotówki, e, niż, e, szefowie największych instytucji finansowych, chociażby w Stanach Zjednoczonych. A skąd ta podwyżka, szanowni państwo? Skąd podwyżka o pięćdziesiąt tysięcy złotych miesięcznie z trzydziestu trzech do osiemdziesięciu dwóch tysięcy złotych? Ano ta podwyżka bierze się z bardzo prostej transakcji, jak można się domyślać, szanowni państwo, jest to nagroda. Nagroda, którą Mateusz Morawiecki przyznaje panu Jackowi Jastrzębskiemu, szefowi K N F-u, za to, że ten zatrudnił panią Renatę Oszast. A kim jest pani Renata Oszast? Pani Renata Oszast, e, która teraz pełni funkcję generalnej, mm, dyrektor Urzędu Komisji Nadzoru Finansowego, jest panią, która wyleciała z Ministerstwa Finansów, mówiąc kolokwialnie, za porażkę, jaką się okazało wprowadzanie pisowskiego nieładu w podatkach. Tak, pani Renata Oszast straciła właśnie posadę w Ministerstwie Finansów za to, że pisowski nieład w ten sposób był wprowadzany, jaki wszyscy obserwowaliśmy półtora roku temu. Pani Renata Oszast natomiast jest żoną pana Grzegorza Oszasta, szanowni państwo. A pan Grzegorz Oszast, e, jest bliskim współpracownikiem pana Mateusza Morawieckiego, jego partnerem biznesowym. Jest również człowiekiem, który został skazany na karę więzienia za to, że, e, brał udział, e, w aferze we Wrocławiu, bo to znajomy z czasów wrocławskich. Obecnie, e, pan Grzegorz Oszast jest, e, członkiem zarządu P A I H, również państwowej instytucji. Co mamy na tym obrazku, szanowni państwo? Na tym obrazku mamy małżeństwo bardzo blisko związane od lat dziewięćdziesiątych z Mateuszem Morawieckim, w którym żona współodpowiada za porażkę wprowadzania pisowskiego nieładu podatkowego. Mąż jest człowiekiem skazanym za udział w aferze finansowej we Wrocławiu, partnerem biznesowym Mateusza Morawieckiego, pełniącym obecnie funkcję w ważnej instytucji państwowej. E, A pan Jacek Jastrzębski za to, że zatrudnia wyrzuconą z, z Ministerstwa Finansów panią Renatę Oszast, dostaje pięćdziesiąt tysięcy podwyżki z trzydziestu trzech tysięcy do osiemdziesięciu dwóch tysięcy pięciuset złotych podwyżki miesięcznie. To jest układ. Jarosław Kaczyński mówił lata temu, że rozbije układy. Otóż nikt tak nie stworzył układów jak PiS, jak rządy PiSu. I kampania wyborcza, która nadchodzi na jesieni tego roku, szanowni państwo, to jest kampania, w której Konfederacja jako jedyna siła polityczna walczy o to, żeby rozbić układy. Nie tylko te z przeszłości postkomunistyczne, platformerskie, ale również pisowskie. Oddaję głos kolega Witold Stoch z działu prawnego Konfederacji. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, skala tej podwyżki jest porażająca, zwłaszcza w czasach szalejącej inflacji w Polsce. Ta podwyżka oznacza, że szef K N F i jego zastępcy będą zarabiać, uwaga, trzy i pół razy więcej niż prezydent Rzeczypospolitej Polskiej i cztery i pół razy więcej niż premier Rzeczypospolitej Polskiej, który swoim rozporządzeniem te podwyżki dał. Wynagrodzenie, e, szefa K N F, jego zastępców, należy pamiętać o tym, że jest finansowane z pieniędzy, które tak naprawdę pochodzą z kieszeni podatników, z kieszeni obywateli, bo pochodzą one z opłat nadzorczych, a te opłaty, jak wiadomo, są później, e, przekierowywane do zapłacenia przez wszystkich, którzy korzystają z usług bankowych, finansowych czy ubezpieczeniowych, a więc w zasadzie każdy Polak dołoży się troszeczkę do takiej, e, wielkiej podwyżki wynagrodzeń. E, no i można powiedzieć, że plan Mateusza Morawieckiego jest w Polsce stopniowo, systemowo, e, wprowadzany, a ten plan polega na podwyżkach dla swoich, dla swojego układu, a dla Polaków może zostać, e, ta przysłowiowa ryżka, e, my, miska ryżu, o której, e, mówił też podsłuchany premier Morawiecki. To jest tylko jeden z przykładów takiego finansowania, e, z pieniędzy podatników, e, tak naprawdę, e, polityków, którzy zajmują, e, miejsca w, w urzędach państwowych, urzędników z nadania politycznego. Najlepszym przykładem jest, e, sama kancelaria premiera, e, Mateusza Morawieckiego. E, jej budżet wynosi już, e, półtora miliarda złotych.
Ale to nie jest tak, że te pieniądze idą tylko na jakieś ważne kwestie zadania tego urzędu, bo w latach dwa tysiące piętnastym do dwa tysiące dwudziestego pierwszego ponad dwukrotnie wzrosła liczba zatrudnianych tam pracowników, a samych dyrektorów i zastępców dyrektorów jest trzy razy więcej niż było. Widać zatem, że rośnie kadra kierownicza, rośnie kadra urzędnicza, rosną wydatki, ale to nie koniec, bo tylko w tym roku e, kancelaria premiera ma przeznaczyć dodatkowe dziesięć milionów złotych właśnie na wynagrodzenia urzędników. Ten układ e, trwa, Konfederacja będzie go rozbijać.
Czy mają Państwo jakieś pytania? Dziękuję bardzo. Wszystko jasne. Pokazujemy, jakie układy tworzy pisowska władza i obiecujemy, że Konfederacja będzie walczyć z ich rozbijaniem, a nie tylko z deklarowaniem, jak to zrobił Jarosław Kaczyński kilka lat temu. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.